Jan Kochanowski żył w latach tysiąc pięćset trzydzieści do tysiąc pięćset osiemdziesiąt cztery. Był znanym polskim poetą, dramatopisarzem i tłumaczem. Prawdopodobnie w tysiąc pięćset trzydziestym ósmym roku Jan Kochanowski rozpoczął naukę w Policznie lub w klasztorze benedyktynów w Sieciechowie nad Wisłą. Przypuszczalnie w czerwcu tysiąc pięćset czterdziestego dziewiątego roku poeta opuścił Uniwersytet Krakowski i udał się być może do Wrocławia, gdzie przebywał do końca tysiąc pięćset czterdziestego dziewiątego roku. Możliwe, że Wrocław uczynił bazą wypadową na któryś uniwersytet niemiecki, Lips lub Wittenberga. Przełom roku tysiąc pięćset sześćdziesiątego siódmego i tysiąc pięćset sześćdziesiątego ósmego Jan Kochanowski spędził w obozie królewskim króla Zygmunta Augusta. Większość tysiąc pięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku Jan Kochanowski spędził w Lublinie i brał udział w obradach Sejmu Walnego, na którym miejsce miał tak zwany drugi hołd pruski. Miał żonę Dorotę Podlodowską oraz dzieci Urszulę, Hannę, Ewę, Poliksenę, Elżbietę, Krystynę i Jana. Jan pisał dużo fraszek, a najbardziej popularne to Na lipę, Na zdrowie i Dom w Czarnolesie. Szczególną rolę pełnią w twórczości Kochanowskiego treny. Swój wzorzec miały w lamentach i pieśniach żałobnych poezji greckiej, ale powstały w wyniku głębokiej, osobistej tragedii, śmierci małej córeczki Urszuli. Urszulka była ukochanym dzieckiem poety. Sprawiała, że dom Kochanowskich tętnił życiem i radością. Po jej śmierci, nie mogąc dłużej dusić w sobie całego żalu oraz goryczy, napisał zbiór trenów poświęconych pamięci swojej córeczki. Jan Kochanowski zakończył życie nagle, w pełni sił twórczych, w wieku pięćdziesięciu czterech lat. Zmarł na atak serca w Lublinie, dokąd przybył w nadziei na pomoc króla w niejasnej sprawie brata żony, który został zamordowany w Turcji. W Lublinie też odbyły się uroczystości pogrzebowe, w których uczestniczyli liczni dostojcy świeccy i duchowni, w tym również król Stefan Batory. Pochowany został w kaplicy kościoła w Zwoleniu obok rodziców, gdzie do dziś znajduje się nagrobek z jego podobizną. W Czarnolesie znajduje się muzeum poświęcone Janowi Kochanowskiemu, które zostało otwarte w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku.
Jan Kochanowski jest też patronem wielu szkół, między innymi Publicznej Szkoły Podstawowej numer dziewięć w Stalowej Woli.